Hej, tutaj LingoClinic. Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dziś zobaczymy, jak korzystać ze słówek both, no, none, all, most oraz some. Zacznijmy od no. No to po prostu zero albo nothing, nie? Czyli jak mówimy o niczym. <laughs> Na przykład no books are on the table. Żadnych książek nie ma na stole, albo no water is left. Nie ma żadnej wody, nie? Jak zauważyliście, możemy wykorzystać to przy rzeczach, które są policzalne w liczbie mnogiej i przy rzeczach, które są niepoliczalne. I to będzie się tyczyło wszystkich słów w tej tabeli, czyli some, most and all. One wszystkie mogą być wykorzystane z rzeczownikami niepoliczalnymi i z rzeczownikami policzalnymi w liczbie mnogiej. To już Wam od razu powiem dla ułatwienia. Teraz przejdźmy do słówka some. Mówimy some, jak chcemy wyrazić, że chodzi nam o małą ilość czegoś. Na przykład I have some apples, mam parę jabłek, albo there is some juice, jest trochę soku. Most. Most oznacza, że jest czegoś większość, prawda? Na przykład most people like chocolate. Większość ludzi lubi czekoladę. Nie wiem, czy to prawda, ale możemy sobie tak założyć. Most information is helpful. Większość informacji jest przydatna. Też to nie jest zawsze prawda. <laughs> Oj, te przykłady coś dzisiaj mi nie wyszły. Ale dobrze, wiecie, o co chodzi, prawda? All, all znaczy wszystko, prawda? Czyli all students passed. Teraz popatrzmy, jak się ma sytuacja ze słówkami both albo both of. Możemy je wykorzystać tylko z rzeczownikami w liczbie mnogiej i muszą być policzalne, prawda? Na przykład I enjoy both books. Podobały mi się albo podobają mi się dwie książki, albo I enjoy, albo I enjoy both of the books, to znaczy w sumie to samo. Możemy powiedzieć albo both, albo both of. Teraz popatrzmy sobie na tą tabelkę. Jak chcemy powiedzieć żadne z czegoś, to możemy powiedzieć none of, nie? I możemy to razem zestawić ze słówkami the albo these. Może być z rzeczownikami w liczbie mnogiej albo z rzeczownikami, które są niepoliczalne. Może to też być stosowane z zaimkami. Zaimek to na przykład it, nie? None of them are here. Żadna z nich albo żadne z nich nie są tutaj, nie?
Them, czyli mamy them, to jest właśnie pronoun. None of the milk is fresh. Nic z tego mleka nie było świeżego, nie? Some of to część jakiejś grupy, nie? I jest taka sama sytuacja jak z none of, czyli to się może łączyć z, ze słówkami the, these, albo rzeczowniki w liczbie mnogiej, niepoliczalne oraz zaimki. I to się będzie tyczyło też reszty, czyli some of, most of, all of oraz none of mają taką samą zasadę. I teraz tak, some of the students are late. Część studentów albo parę studentów była spóźniona. Some of it is broken. Część tego jest zniszczona. Most of oznacza większość. Na przykład most of the water is clean. Większość wody jest czysta. All of znaczy wszystko. All of the people were friendly. Wszyscy ludzie byli przyjaźni. Pamiętajcie, że możemy powiedzieć all of albo all. To samo tyczy się dla both of, both. Możemy powiedzieć all children love to eat ice cream albo all of the children love to eat ice cream. Możemy powiedzieć też both cakes were delicious albo both of these cakes were delicious. Nie? Super. Delicious to wyśmienity, pyszny. Dobrze, zapamiętajcie też ważną kwestię, że jeśli mamy jakiś um, rzeczownik w liczbie mnogiej, musimy dać are, nie? All of my friends are happy. Wszyscy moi przyjaciele są szczęśliwi. Jeśli mamy coś w liczbie pojedynczej, albo jest to niepoliczalne, to wtedy musimy dać is, nie? Na przykład most fruit is expensive. Większość owoców jest droga. Jeśli chcemy coś powiedzieć po wyrażeniach no albo none of, wtedy zawsze dajemy pozytywny czasownik. Nie robimy przeczenia, bo pamiętajcie, nie możemy zrobić podwójnego przeczenia. Jest to logiczne, prawda? Wiąże się to z logiką, z zasadami logiki. Czyli none of these apples are good. Świetnie, dziękuję Wam ślicznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa!